Witam Państwa i zapraszam na magazyn miejski w Polskiej Telewizji Regionalnej.
W środę 6 sierpnia odbyło się zaprzysiężenie nowego prezydenta RP przed Zgromadzeniem Narodowym, czyli połączonymi izbami Sejmu i Senatu. Na sali plenarnej niższej Izby Parlamentu Karol Nawrocki złożył przysięgę.
Tej Polskiej. Obejmując z woli narodu urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, uroczyście przysięgam.
O tym, jak będzie układała się współpraca prezydenta z rządem, zapytaliśmy Jana Warzechę, posła na Sejm RP z ramienia Prawa i Sprawiedliwości.
Karol Nawrocki zapowiadał wielokrotnie w kampanii wyborczej, że wszystkie ustawy, które zostaną do niego wniesione, przekazane przez obecny rząd, będą służyły Polakom, to spotkają się z jego akceptacją, czyli jednym słowem z podpisem. Niemniej jednak można się spodziewać, bo w Pabianicach kiedyś premier Donald Tusk powiedział, że ta współpraca może być trudna, ale on sobie z tym poradzi, więc można się spodziewać również problemów ze współpracą i takim przykładem obecnym jest ustawa wiatrakowa, tak zwana ustawa wiatrakowa, do której wprowadzono dopłaty do cen energii. Kończą się dopłaty we wrześniu, a zostały przedłużone do końca roku, gdzie dopłata wynosi 500 zł netto do kilowatogodziny. I to specjalnie, w sposób podstępny troszkę, wstawiono do ustawy wiatrakowej. Po to, żeby prezydent przecież jest za tym, żeby była dopłata do energii, bo za czasów Prawa i Sprawiedliwości żeśmy to wprowadzili. To było przedłużane. A ustawa wiatrakowa z kolei jest ustawą mocno kontrowersyjną, bo w tej ustawie mieszczą się zapisy odległości turbin wiatrowych od domów mieszkalnych i kiedyś to było 10 wysokości wiatraka, łącznie ze skrzydłem, i to tam gdzieś wychodziło 1000 do 1300 metrów, ponieważ były tam różne interwencje, naciski ze strony inwestorów, że to jest za duża odległość. W związku z tym my za czasów rządów naszych Prawa i Sprawiedliwości przychyliliśmy się do tego, żeby ta odległość wyniosła 700 metrów. A w tej ustawie zmniejszają tą odległość do 500 metrów. Mało tego, od parków narodowych ta odległość musi Jest nie mniejsza niż 1500, a dla obszarów Natura 2000 tylko 500. Proszę sobie wyobrazić. No to rządzą rzekomo ludzie, którzy są za ochroną środowiska, jest w koalicji Partia Zielonych, a wiatraki chcą stawiać bardzo szybko, blisko parków krajobrazowych, blisko parków narodowych, blisko obszarów Natura 2000, więc ustawa mocno kontrowersyjna. Prezydent Karol Nawrocki, jego następca, też będzie się mocno zastanawiał nad podpisem tej ustawy.
Według posła Jana Warzechy prezydent Karol Nawrocki sam będzie inicjował wiele ustaw, szczególnie tych podatkowych, związanych z Zielonym Ładem oraz związanej z wypowiedzeniem paktu migracyjnego. Remont obejmuje m.in. dostosowanie obiektu do potrzeb osób z niepełnosprawnościami, przebudowę poradni dziecięcych i zmianę układu funkcjonalnego wnętrza.
Robimy grubą przebudowę, mającą przede wszystkim na celu dostosowanie dla potrzeb osób niepełnosprawnych. Ten budynek jest zupełnie dobrej kondycji, natomiast tak troszkę myszką już trącił, a zwłaszcza nie posiadał tych możliwości pełnego wyjścia naprzeciw osobom z niepełnosprawnością, bo można zawsze dorobić jakieś podjazdy, ale to nie załatwia sprawy, bo część gabinetów jest na piętrze. My musimy osoby z niepełnosprawnością albo wytransportować ręcznie na piętro, albo obsłużyć je na dole w gabinecie, który mamy do tego przystosowany.
Głównym elementem, który będzie widoczny już z zewnątrz po skończonym remoncie, będzie winda.
Ta winda będzie wbudowana w budynek, na dole ona będzie, na parterze ona będzie jakby na zewnątrz, ale u góry to się już wcina w strop i lądujemy, mówiąc wprost, na piętrze.
Przemysław Wojtys, dyrektor Zespołu Opieki Zdrowotnej, przeprasza pacjentów za niedogodności związane z przebudową. Na czas remontu pion pediatryczny przychodni nr 1 przeniesiony jest do przychodni nr 5. Budynek ma być oddany do końca tego roku. Niektórzy mówią, że najlepiej zakochać się wiosną, inni twierdzą, że pora roku nie ma żadnego znaczenia. Czy lato to dobry czas na zakochanie? O to spytaliśmy przypadkowo spotkanych przechodniów.
Mi się wydaje, że na zakochanie to bardziej wiosna, maj. A wakacje to być może, no ludzie wyjeżdżają młodzi, bo tam starsi to nie, wyjeżdżają tu, tam, no tam jest okazja, żeby kogoś spotkać. No to może to jest i dobry miesiąc, <laughs> nie wiem.
Czy wakacje to dobry moment na zakochanie się?
Chyba tak. Chyba tak, na pewno. Na pewno to wyjeżdżają młodzi.
Także na pewno.
Zakochać. Jezus, to nie, akurat nie do mnie, ale myślę, że dużo się wtedy też wychodzi w wakacje i w ogóle, więc myślę, że to jest dobry czas.
A dlaczego nie do pani? Bo już jest pani zakochana.
Nie, właśnie nie jestem zakochana. <laughs> Nie jestem zakochana, więc nie do mnie takie pytania akurat.
Jasne, że tak, jest pełno spotkań, można wychodzić, ludzie się poznają tak naprawdę, więc jest bardzo duża możliwość na to.
No ja jestem zakochana w mężu już. Teraz obchodziliśmy 40-lecie małżeństwa, także <laughs> była okrągła rocznica.
Ale w
Oczywiście, to jest właśnie ten czas, tak mi się wydaje. <laughs> Tak było za czasów mojej młodości i chyba to tak zostanie.
Myślę, że to zależy od osób, ale myślę, że ogólnie tak, bo dużo osób właśnie w ciągu wakacji się poznaje, grupki się mieszają, więc myślę, że tak, że są na pewno większe szanse. A czy to dobry czas? Może.
No w naszym wieku, no to powiem krótko, tak, tak. No.
A pani jak uważa?
No tak samo, zawsze.
Każda pora jest dobra.
I każdy wiek jest dobry do zakochania, niezależnie od wieku, czyli od młodego do starego.
No cóż, <laughs> ja jestem dalej zakochany w swojej żonie, nie?
Ale czy w wakacje państwo się poznali, czy może...
Nie, nie, nie. To powiem pani, to już tak było dawno, że już nie pamiętam, w jakiej sytuacji to się stało, nie?
Bardzo dawno.
Ale w każdym
razie trzymamy się razem.
Tak. Cały czas się trzymamy
trzymamy się razem.
Na zakochanie to jest zawsze dobry czas. Na takie coś. To już obojętnie. Zawsze może trafić ta strzała Amora. W sklepie nawet, w kolejce. Gdziekolwiek. Ale myślę, że na wakacjach jak najbardziej.
Moim zdaniem oczywiście, że tak. No chyba tak, no zakochanie się to jest bardzo delikatny temat. Zakochać się można nie tylko w człowieku, ale też we wszystkim w sumie. Wszędzie można się zakochać i wakacje to jest świetny czas.
To wszystko, co przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.